Dzień dobry kochani, kanał Wszechsprawność, czyli Tomek i Igor.
Nagrywamy z Centrum Przygotowania Sportowego. W dzisiejszym odcinku rozkminimy temat treningu funkcjonalnego, czyli mit, coś niepotrzebnego, coś wymyślonego dla marketingu, czy może trening przyszłości.
Zostańcie z nami. Dobra Igor, co to w ogóle jest trening funkcjonalny?
Zanim powiem, jaka jest moja opinia i co ja uważam i co to powinno być, to może sprawdźmy, co na ten temat mówi internet, czyli w wyszukiwarce wpisując sobie sformułowanie trening funkcjonalny.
Ale Google czy ChatGPT?
Google akurat, tak. No ChatGPT to nam da jakąś pewnie jedną wypośrodkowaną, nie?
Tak jest.
Rozwinięcie tego treningu. Natomiast ja bym chciał poznać właśnie różne wytłumaczenia i tu, co ciekawe, jak wpiszemy trening funkcjonalny, to rzeczywiście będzie za każdym razem napisane co innego. Na pierwszy rzut wchodzi zestaw różnych ćwiczeń, których celem jest poprawa sprawności potrzebnej podczas wykonywania codziennych czynności, takich jak chodzenie, wstawanie z krzesła, noszenie ciężkich przedmiotów. Gdzieś tam niżej widzimy, że jest to trening intensywne, intensywne ćwiczenia, których celem jest wszechstronne wzmocnienie mięśni. Tutaj coś jest dalej, prawdopodobnie bez sprzętu. Dalej nowoczesna metoda treningowa, która polega na poprawie parametrów cech motorycznych, siła, szybkość i tak dalej, czyli bardziej coś, co można nazwać treningiem motorycznym, ale widzisz, mamy już trzecią tak naprawdę wyjaśnienie sformułowania i troszeczkę niby podobnie, ale jednak co innego. I jeszcze dalej trening funkcjonalny to forma ćwiczeń, która ma na celu poprawę wydolności, a także ogólną sprawność ciała, czyli znowu czwarta strona internetowa, czwarty wpis o czym jest trening funkcjonalny i znowu tak naprawdę coś innego, no bo o wydolności pojawiło się dopiero pierwszy raz. Jedno o wydolności, drugie o cechach motorycznych, trzecie o czynnościach życia codziennego. Każdy tak naprawdę trening funkcjonalny nazywa czymś innym. Dla mnie trening funkcjonalny powinien być treningiem, który spełnia jakąś funkcję, czyli po prostu jest to wytłumaczenie tego słowa. Czyli jeżeli ja chcę coś poprawić, to wykonuję trening, który będzie do tego doprowadzał. A według Ciebie?
Ja chyba, znaczy nasze teorie się myślę uzupełnią jakoś fajnie, spójnie. Ja bym zaczął w ogóle od tego, czym jest właśnie ta funkcja, bo ty powiedziałeś bardziej, że to, co chcę zrobić, osiągnąć, tym jest dla mnie ta funkcja i mam w stanie być to osiągnąć. Ja jednak bym znowu takie trzy kroki wstecz zrobił, albo taki helikopter view, jak to się fajnie mówi, i do jakich funkcji nasze ciało w ogóle zostało przez dobrego Boga zaprojektowane. I tutaj jakby Bo tutaj nie ma wątpliwości co do specjalistów, co do nas, że takie podstawowe funkcje, do których człowiek, znając jego budowę, został zbudowany, no to siadanie, wstawanie, schylanie się, chodzenie, bieganie, przyciąganie, odpychanie, skręcanie, tak?
Mhm.
Więc na pewno ruchy funkcjonalne powinny nas przygotowywać albo mieć elementy tejże właśnie drabinki. Do tego ty dodajesz jakby, że ruch funkcjonalny to co my chcemy jakby osiągnąć, jakie mamy cele i to jest jakby nasza funkcja i chcemy ją zrealizować. Myślę, że to się fajnie spina, a spróbujmy może zastanowić się, czym nie jest trening funkcjonalny.
No właśnie, czyli trening bez sensu. Ktoś przychodzi na siłownię, robi albo na fitness i robi po prostu, bo przyszedł.
Trening bez sensu. No.
Dla mnie też tak, robi, bo robi.
Bo robi. Robi, bo przyszedł.
<laughs> Robi, bo przyszedł i ktoś mu coś kazał.
<laughs>
Natomiast ja bym tu mógł podać na przykład formę takiego treningu, gdzie ja często słyszę i myślę, że duża część ludzi tak właśnie interpretuje swoje zaczęcie jakiejś tam aktywności fizycznej, że ja trenuję po to, żeby schudnąć. Czyli na przykład trening jest na sylwetkę, trening na masę, trening na redukcję. Oczywiście trening to wspiera, jest wydatek energetyczny, więc więcej tej energii zużyjemy. Możemy gdzieś tam bodźcować te mięśnie, więc jest bodziec do wzrostu i jak najbardziej. Natomiast ja zawsze powtarzam, że trening jest na cechę, na zdolność jakąś motoryczną. Czyli może być trening na siłę, na moc, na wytrzymałość i możemy poszczególne mięśnie i tak dalej, wszystko można robić, ale to jest na ciało, na ruch, a nie na stricte sylwetkę. Na sylwetkę i tak kluczowe w dłuższej perspektywie czasu będzie to, ile jemy, czy jest ten deficyt kaloryczny, czy jest ten dodatek kaloryczny i trening będzie nas do tego przybliżał, będzie to potęgował, będzie powodował, że ta sylwetka będzie się w konkretnym jakimś kierunku kształtowała, ale moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak trening na masę. Jeżeli ktoś nic nie będzie jadł, a będzie robił trening teoretycznie hipertroficzny, to i tak nic z tego w gruncie rzeczy nie będzie. To samo w drugą stronę, jeżeli ktoś będzie się katował, robił, nie wiem, cardio czy jakieś interwały, a cały czas będzie jadł ponad swoje zapotrzebowanie kaloryczne, to to nie będzie trening na redukcję, to nic nie zmieni, nie?
Ale Igor, doleję oliwy do ognia i pewnie spotkałeś się z takim hasłem functional bodybuilding, czyli próba połączenia treningu funkcjonalnego jednak z treningiem sylwetkowym. Co o tym myślisz? Czy to jest w ogóle wykonalne, czy to jest w ogóle szczyt szczytów marketingu? Dla mnie to jest szczyt szczytów. Oczywiście, że coś takiego można zaprojektować, czyli trenować, żeby poprawić swój wygląd. Za chwilę sobie porozmawiamy, czy samo chęć lepszego wyglądania jest funkcją, do której powinniśmy dążyć. Ja uważam, że nie. Jakby nie popadajmy w skrajności. To, żeby człowiek wyglądał lepiej, trochę lepiej przed lustrem, nie można, ten cel, tą funkcję nie można nazwać treningiem funkcjonalnym. Oczywiście jest pewien stopień, nie wiem, otyłości, nadwagi, której należy się pozbyć, bo ona wpływa na wręcz niemożliwość spełniania niektórych funkcji. Na przykład osoba super otyła nie potrafi podskoczyć, tak? To wtedy Tą otyłością się zajmujemy, ale to nie mówimy o treningu sylwetkowym stricte, bo tutaj, jak słusznie powiedziałeś, to jest tylko kwestia jakby wydatku energetycznego. Natomiast functional bodybuilding, ja nawet miałem taki okres, że miałem dokładnie FBB, takie zajęcia w swoim klubie i prawda jest taka, że to były po prostu wykroki, przysiady, push, pull, bardziej w zakresach hipertroficznych, chociaż wiemy doskonale, że to też staje się trochę mitem, te 8-12, porozmawiamy sobie o tym.
Czyli chodziło o nazwę.
Ważne, żeby nie zgubić tego dużego obrazka, co jest funkcją, do czego jesteśmy zaprojektowani, jakie funkcje, jakie wyzwania dnia codziennego naprawdę nas czekają i jak powinniśmy trening do tego dostosować, tak?
No tak naprawdę wychodzi, że trening funkcjonalny może być właściwie wszystkim, nie? W sensie te wszystkie wytłumaczenia, które ja wyczytałem przed chwilą w internecie na początku naszej rozmowy, w jakiś sposób się zgadzają, ale też znowu no stricte nazwa trening funkcjonalny moim zdaniem jest czysto marketingowa, bo to nie jest trening, który ktoś wymyślił tak jak, nie wiem, trening typu crossfit, czy jakiś inny sport, piłka nożna, czy coś. Crossfit jest systemem treningowym, jest po prostu sportem, nie? A trening funkcjonalny no to jest takie hasło, które nie ma konkretnego wyjaśnienia, więc tak naprawdę jeżeli ktoś w swoim fitness klubie, w swoim gymie mówi, że robi trening funkcjonalny, to użytkownik, który przychodzi, klient, tak naprawdę nie wie w sumie, czego się spodziewać. Każdy to sobie zinterpretuje inaczej, to ładnie brzmi, to jest w tej chwili chwytliwe, marketingowe, więc większość klubów chce coś takiego mieć, bo ludzie będą przychodzili, bo gdzieś to widzieli w internecie, bo gdzieś słyszeli, bo ktoś mówił, że to jest najzdrowsza forma treningu. Kiedyś tak funkcjonował Pilates, to było coś nowego w naszym kraju, pojawiał się gdzieś Pilates, to ludzie szli na Pilates, bo wiedzieli, że to jest super zdrowe i tak dalej, a mimo to nadal Pilates i tak jest bardziej ustrukturyzowany niż trening funkcjonalny. Teraz jeszcze inne nowe pojęcie, trening medyczny, czy trenerzy medyczni. To jest znowu coś, <laughs> to jest znowu coś, co nie ma w ogóle żadnego konkretu i po prostu, żeby trener mógł sobie wpisać coś nowego w CV, jakiś nowy certyfikat, ktoś mógł go oczywiście wydać, więc też znowu jedna osoba zarobi, druga na tym zarobi, czy tam, no nie wiem, zyska jakiś tam popularność dzięki temu, że się pojawiło nowe sformułowanie.
Nie zaczynajmy chyba nawet tego.
I niestety trzeba się z tym pogodzić, że takie rzeczy będą się pewnie pojawiały. Wprawdzie zaczyna być już ograniczona ilość, wymyślanie kolejnych może być już mocno kuriozalne, ale ja bym w ten sposób patrzył na razie przez pryzmat tego właśnie trening funkcjonalny w dzisiejszych czasach w fitness klubie, nie?
Wyjdziemy może na jakichś hejterów, że uważajcie na slogan trening medyczny, uważajcie na slogan trening funkcjonalny. Jakby nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nie łykać jak pelikany tylko jakichś produktów nazwanych. Zastanówmy się, w jakiej jesteśmy zawsze sytuacji wyjściowej. Nasza forma choroby, co robiliśmy przez ostatnie lata. Sprawdźmy, co się kryje pod pewną ofertą danej osoby czy danego klubu trening medyczny i jak najbardziej nie jest powiedziane, że trening medyczny nie może być dobrym treningiem, że trening funkcjonalny, nazwany trening funkcjonalny, nie może być też czymś dla nas korzystnym, ale zejdźmy na ziemię, nie rzucajmy się jak na, wiecie, kolorowe cukierki w Lidlu, bo to jest coś dużo ważniejszego. Wiecie, jak jedziemy pół godziny w jedną stronę, poświęcamy swoją godzinę, wracamy, czyli 2 godziny dnia, płacimy za to trenerowi, to dokonujmy rozsądnych wyborów. Ja chciałem jeszcze wrócić do tego pojęcia funkcjonalny, niefunkcjonalny. Wiesz, no, mam oczywiście starszych rodziców, moi rodzice już są grubo po 70 i piękne jest to, znaczy piękne, nie piękne, że mój tata, były kiedyś sportowiec, bardzo aktywna osoba, teraz jest w stanie, no mówiąc delikatnie, bardzo słaby. Już jakby ledwo chodzi, kuśtyka, cały czas skręcony na jedną stronę, natomiast moja mama, rakieta. Rakieta, jakby cały czas w ruchu, sprząta na bazarek, lubi sobie dla zabawy wsiąść, pojechać do Ikei, całe miasto, pochodzić tam godzinę, jakby szuka tego ruchu, bo wie, jak to jest ważne. Moja mama, szybko obliczę, 74 lata, powiem, mama, zrób 10 przysiadów, pyk, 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 10 przysiadów, ass to the grass. Potem powie, a coś mnie tam kolano po tych przysiadach, ostatni tekst. Coś mnie kolano po tych ostatnich przysiadach, Tomek, czułem, chyba przestanę je robić, są dla mnie złe. Myślałem, że ją tam utłukę, ale do czego zmierzam, że i teraz trening, może trening albo testy funkcjonalne dla tej, ja mówię mojej mamie, mama, tak długo, jak będziesz w stanie zrobić 10 przysiadów, nie, jakby nie boję się o ciebie, bo jakby to, co powoduje, że starsze osoby, że tak powiem, nie mogą wstać z łóżka i że tak powiem umierają, no to jest to, że nie mają siły, nie mogą wstać z łóżka. To nie jest ich widzimisię, tylko nie mogą wstać z łóżka, nie mogą zrobić przysiadu z łóżka. Moja mama 10 ass to the grass. Potem mówię, mama, a spróbuj podbiec 20 metrów. Moja mama potrafi przebiec się 20 metrów, co jest jakby, można powiedzieć, że w jej wieku jeszcze trudniejszą sztuką. I mówię, mama, skoczysz pół metra w dal? Skoczy pół metra w dal. I teraz mówię, a teraz utrzymaj te trzy funkcjonalne, nie wiem, zdolności. Wiesz, do czego zmierzam? Jak najdłużej się ciebie nie omartwię, bo wiesz, do czego, jakby jeżeli 90-latek mi powie, że potrafi skoczyć pół metra w dal, to dużo dobrze o nim świadczy, tak? Bo zazwyczaj osoby w tym wieku już mają problem z chodzeniem. O lawce chodzą, kuśtykają, czyli o ruchu funkcjonalnie dużo bardziej, nazwijmy to, nie wiem, biednym, prostszym i mniej wymagającym, więc tu jest wiele fajnych kwestii, jak można wykorzystać pozytywnie jakby ten slogan, to hasło.
Bardzo ciekawie też o tym <laughs> mówisz, jak o swojej mamie, trochę jako dziecku, bo z dziećmi tak jest, że dziecko najpóźniej uczy się skakania, tam chodzi, biega i tak dalej, skakanie jest najtrudniejsze i motorycznie, i wymaga dynamiki i tak dalej. I trochę tak jest, że dzieci na początku nie umieją skakać, potem się uczą, a potem jako seniorzy gdzieś tam już w zaawansowanym wieku znowu nie potrafimy tego skoku wykonać, ale już troszeczkę z innych przyczyn.
A ty tutaj opowiadałeś o swojej mamie właśnie jako takim dziecku i takim zajawkowiczu, że o, tutaj syn mi mówi, że mam coś zrobić, to sprawdźmy, zobaczymy. I to na pewno fajne, ale to też myślę, że właśnie o seniorach, osobach starszych można by było jednak mimo wszystko nagrać oddzielny odcinek, bo trening funkcjonalny mimo wszystko myślę, że teraz trafia do młodych, w sensie do ludzi, którzy sami nie trenują, potrzebują na przykład zajęć jakichś grupowych. I to, co jakby też już powiedziałeś, nie hejtujemy jakby tego, co tam się dzieje, bo tam mogą być super ćwiczenia, tak? To może być bardzo fajny trening, może być super trener, który, nie wiem, czymś tam innym się zajmuje, a został wrzucony na przykład w tym gymie do tego, żeby prowadzić trening funkcjonalny i przeprowadzi to genialnie.
Nie miał wpływu na nazwę, ale jest świetnym trenerem.
Bardziej chodzi... Nie... Dokładnie, no, więc to może być naprawdę, to chodzi tylko o to, że to po prostu może być za każdym razem co innego, nie? Czyli nie przywiązywać się do tego, że trening funkcjonalny jako nazwa, czy trener medyczny jako nazwa, to jest osoba, czy rodzaj treningu, który zawsze będzie świetny i dla każdego i w każdym momencie, bo to tak naprawdę za każdym razem po prostu może być coś innego, nie? I ja lubię mówić, że trening funkcjonalny to jest taki, który spełnia naszą funkcję, nasz cel. Oczywiście możemy patrzeć też przez pryzmat taki, jak ty powiedziałeś, i tu trzeba było po prostu ustrukturyzować tą nazwę, że trening funkcjonalny to są właśnie te ruchy funkcjonalne i do tego ma nas przygotowywać. Moim zdaniem tak nie jest, bo trening funkcjonalny to nie jest nazwa wymyślona przez jakąś firmę czy coś tam, nie?
Kto wie?
Tak jak, a może jest, ale no jakby nie ma tam chyba erki, a...
<laughs> CrossFit. Constantly varied functional movements at high intensity, widzisz.
Dokładnie, no i właśnie na przykład w crossficie. W crossficie generalnie, jak ja chodziłem, ja nie zrobiłem trenera crossfitu, ale byłem na kilku szkoleniach, jak crossfit się w Polsce pojawił, gdzie trenerzy crossfitu to prowadzili, dostawałeś jakby taki papier, że tam umiesz crossfit, coś tam, no
<laughs> Umiesz crossfit.
to tam wiesz, o co chodzi, nie?
Umiesz crossfit.
To tam było o tych ruchach funkcjonalnych na początku, nie? Które w crossficie występują, było powiedziane, że to musisz super umieć, uczyć ludzi i tak dalej. No a z drugiej strony masz ludzi, którzy na przykład nie mieli nigdy do czynienia z crossfitem, ja też działałem w sporcie wyczynowym, w judo, wszyscy się raczej z tego crossfitu trochę śmiali, bo tam było wszystko i nic, wszyscy mówili, o ale przecież my crossfit to w treningu przygotowania motorycznego to całe życie pod judo robimy i nikt tego crossfitem nie nazywał, teraz ktoś sobie wymyślił taką nazwę. Z jednej strony tak, z drugiej strony crossfit jest konkretnym sportem, tak? Są w nim organizowane zawody, jest tam konkretny system treningowy i tak dalej, i tak dalej. Można to lubić, konkretny system szkoleniowy, powstają, są trenerzy i tak dalej.
Konkretny system szkoleniowy też.
Można to lubić, można tego nie lubić. Jest trochę inny od większości sportów, bo zawody są takie, że zawodnicy nie wiedzą do końca, co ich czeka, nie? Są ćwiczenia i tak dalej, które się powtarzają, ale jak one zostaną tam połączone i ten, no to do końca nie wiadomo.
Mhm.
Raczej większość sportów jest powtarzalnych i polega na tym, że masz się doskonalić w czymś konkretnym i potem wszyscy na równych zasadach rywalizują.
Tak, tak.
W crossficie to jest poniekąd trochę nie fair, no ale taki to jest system, tak? Ktoś to wybrał, zaakceptował, startuje. Trening funkcjonalny jest zupełnie pod tym względem czymś innym.
Ale widzisz, ja będę oczywiście do końca mojego życia obrońcą crossfitu. Znam jego wady, znam jego zalety, ale na pewno będę Nie lubię też nazywać crossfit systemem, bo do końca nie jest może takim pełnym systemem, ale będę bronił crossfitu i crossfit też ma fenomenalny taki slogan, który możemy połączyć z tą naszą rozmową funkcjonalności, czyli expect unexpected. Ty powiedziałeś jakby w kontekście zawodów, nie wszystkie zawody crossfitowe są takie, że nie wiesz do końca, co cię wszystko się wydarzy na zawodach, ale w większości tak. Natomiast expect unexpected znaczy tyle, że trenuj tak, jakbyś nie wiedział, co cię spotka w życiu codziennym, nie na zawodach, czyli nagle tak, no nie wiem, nagle się poślizgniesz na śliskiej, wiesz, ulicy, nagle kumpel powie, ej, w weekend jedziemy na narty, a ty nie byłeś na nartach 7 lat i mówisz, jadę, a nie mówisz, wiesz co, no muszę zrobić 7-tygodniowy cykl przygotowania do sezonu narciarskiego, co pewnie zrobimy i tak dalej, i tak dalej.
Przygotuj się na każdą ewentualność.
Czyli masz być w takiej formie, cały czas podtrzymywać takie zdolności funkcjonalne, naturalne, o których sobie powiedzieliśmy, czyli chodzenie, skakanie, bieganie, skręty, przyciąganie, odpychanie, że cokolwiek tam cię nie wezmą na golfa, na wspinaczkę, na łyżwy, nie jesteś niepełnosprawny i to ma sens. A jeszcze trening funkcjonalny, trening medyczny, ja uważam, że każdy trening, na pewno jeden na jeden, każdy trening powinien być i funkcjonalny, i medyczny, no bo co my robimy? Sprawdzamy stan zdrowia pacjenta, oczywiście ten cielesny, a nie fizyczny i staramy się go naprawić, więc ja też w takim razie ja jestem i trenerem funkcjonalnym, i trenerem medycznym, i trenerem crossfitu, i trenerem sylwetkowym.
Fizyczny.
Slogan. Myślę, że to jest po prostu...
No i jakby to głównie o to nam chodziło, żeby to wyjaśnić, nie? A odnośnie crossfitu, jak ma przygotowywać na wszystko, to jeszcze tak mi przyszło do głowy, to akurat przez to właśnie, że jestem z judo związany, to jeszcze crossfit powinien nauczyć się upadania, żeby było już tak full, bo jak się poślizgniesz na tym lodzie, może trzeba będzie upaść, to żeby to zrobić poprawnie i nie zrobić sobie krzywdy. Tu też mam ciekawostkę właśnie, że ja przez to, że się całe życie tych padów, przewrotów i tak dalej uczyłem, to miałem kilka takich sytuacji w życiu, że gdzieś tam albo się poślizgnąłem, albo na deskorolce gdzieś ona wpadła w jakąś dziurę, wyleciałem katapulta, zrobiłem przewrót, nawet mając plecak na sobie i wstałem jak gdyby nigdy nic, nie? Więc pod tym względem, ale to też no nie jest na dzisiaj akurat, ale tak mi się przypomniało w głowie, jak powiedziałeś o tym poślizgnięciu się na lodzie i takiej no właśnie nieprzewidywalnych sytuacjach, nie? Że nauka upadania to jest coś, co też w sumie każdy fajnie jakby w jakiejś części.
Jedno zdanie kończące, Igor, od ciebie?
Jeżeli chodzi o trening funkcjonalny, ja bym powiedział tylko, żeby nie przywiązywać się do nazw, czyli to jest coś, co po prostu ma nas w jakiś sposób przyciągnąć, ale to nie jest nic odkrywczego, to nie jest wymyślone koło na nowo, to nie jest trening, który wszędzie będzie przeprowadzony tak samo, przez tak samo wykwalifikowaną osobę, więc podejdźmy do tego po prostu czysto rozsądkowo. Jeżeli nie mamy pomysłu na jakiś inny rodzaj treningu albo chcemy tam pójść, jeżeli nam się to spodoba, robi to taką robotę, jakbyśmy chcieli, dążymy do tego celu, na którym nam zależy, super. Można w to iść, można sobie trening funkcjonalny wdrażać i chodzić na takie zajęcia.
Ode mnie?
Do 90 podtrzymajcie zdolność przysiadu, biegania i skakania i wtedy nie będziemy się o Was z Igorem martwić. A na dzisiaj bardzo dziękujemy. Jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście, żebyśmy coś rozwinęli, dodali, nagrali całkowicie oddzielny odcinek na temat, który Was interesuje, zostawcie swoją opinię, to pytanie w komentarzu i na pewno prędzej czy później się za nią zabierzemy.
No i oczywiście nie zapominajcie o subskrypcji, o lajkach, zostawcie też dzwoneczek, żebyście mieli powiadomienia, ponieważ odcinki będą pojawiały się regularnie. No i jeżeli Was to zainteresowało, to też udostępniajcie swoim znajomym, żeby grono odbiorców się poszerzało.
Niech wszechsprawność rośnie, niech społeczność, która szuka ogólnej sprawności, nowej wiedzy, nowego podejścia do nowego stylu życia, można tak powiedzieć. Bądźcie z nami, na pewno warto.
Pozdrawiamy z Centrum Przygotowania Sportowego, Igor, Tomek.
Dzięki.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.